Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Do roboty mam smykałkę, krzepę, mam jak wół. Sam pociągnę wóz pustaków, choćby był bez kół. Już wyciąłem wszystkie krzaki, teraz zwożę żwir. Mam to w nosie, że sąsiedzi mówią o mnie świr. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut, Albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszym z aut, częściej szare drogi powiatu. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba. Ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.
Ale to już było, ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej.
To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. No bo wiecie, że nasze zajęcia już się niedługo niestety kończą, tak? Komu będzie smutno, że się kończą zajęcia?
Wszystkim.
<laughs> No.
Mi.
Zobaczymy, słuchajcie, może się tak do końca nie skończą, ale na pewno skończą się w ramach tych zajęć 60 godzin, które macie. No i chciałem was zapytać w ogóle tak naprawdę, czy wam się w ogóle te zajęcia podobały?
Tak!
Komu się podobały? Ręka do góry? Aha. No dobra, a to opuśćcie, to opuśćcie.
Mi się nie podobały.
I oj. <laughs> A kto by chciał jeszcze chodzić na te zajęcia później? Aha.
To już nie będę mówił.
Wszyscy.
Przebite.
Okej. No a co wam się... Tylko teraz proszę, ktoś, kto chce coś powiedzieć, to niech podniesie rękę do góry, dobra? A co wam się najbardziej podobało?
Wszystko.
Wszystko, ale tak szczególnie.
Wszystko. Mi się wszystko podobało.
Aha, aha.
Mi się nic nie podobało.
Kasia.
Mi się podobało, jak malowaliśmy ścianę na plastyce. No i jak pani nam od muzyki przydzielała rolę.
A, przydzielała rolę.
A mnie wszystko.
Daria, tak?
A mnie nigdy się nie podobało.
Wszystko. Jesteś Kuba, tak? Kuba, powiedz, jak co ci się podobało najbardziej?
Najbardziej mi się podobało wszystko, co robiliśmy na plastycznych, muzycznych, tanecznych, na wszystkich zajęciach.
Aha, na wszystkich. Kasia?
Mi się wszystko podobało.
Wszystko. Oliwia?
Wszystko.
Wszystko. Tutaj nie wszystkich znam chyba Kacperek, tak?
Bardzo.
Bartek, Bartek.
Wszystko.
Wszystko.
Kacper, pokaż rękę.
Kacper, tylko zajęcia muzyczne i trochę tanecznych.
Kacper, powiedz, Kacper. Aha, a plastyczne?
Nie.
Nie, nie.
To nie.
Powiedz.
Mi żadne się nic nie podobało.
Nic się nie podoba. To co? <laughs> Okej, powiedz.
Nie! Bo cię nie będę lubił!
Mi się podobało najbardziej plastyczne i na drugim miejscu muzyczne i na trzecim taneczne.
Aha, rozumiem.
Ja mi nic się nie podobało.
Jeszcze tam podniosę. Jak masz na imię?
Maja.
Maja?
Maja.
Mhm, powiedz Maja.
Mi się najbardziej podobały plastyczne i muzyczne.
Jak
Plastyczne i muzyczne.
Ja.
Powiedz.
Mi się podobało wszystko bardzo.
Bardzo się podobało, dobra. A powiedzcie jeszcze, powiedz ty.
A mi się podobało, jak malowaliśmy ścianę i w ogóle wszystkie zajęcia.
Wiktoria. Aha, dobra.
Mi się nic nie podobało.
Bez komentarza.
Powiedz.
A nie mi się wszystko podobało.
Wszystko wam się podobało, tak? A jedzenie było dobre?
Tak!
Dobra. A powiedzcie teraz tak. Czyli podobało się na przykład malowanie ściany, tak? A dlaczego wam się podobało malowanie ściany?
Bo było fajne!
Fajnie.
Bo mogliśmy używać farby!
Aha.
Bo przy tym było dużo świetnej zabawy.
Dużo świetnej zabawy. A kłóciliście się trochę przy tym malowaniu?
Mogliśmy się pobrudzić.
A, musicie się pobrudzić.
Mogliśmy dalej rozwijać swój talent.
Talent, super. A kłóciliście się trochę przy tym malowaniu?
Nie!
Nie? W ogóle się nie kłóciliście?
Nie.
A przy innych zajęciach kłóciliście się, czy nie?
Nie.
Nie! Czyli grzeczni byliście. A dla pań byliście grzeczni?
Nie.
<laughs> Okej. A panie instruktorki, panie instruktor fajni?
Tak!
No to musicie uprosić pani instruktorki i pana instruktora, żeby jeszcze chciał z wami zajęcia prowadzić dalej, tak? Po świętach. No dobra, słuchajcie, wiecie, że za tydzień jest uroczyste zakończenie, tak? Będą występy, będą dyplomy, będzie słodki poczęstunek też. No i zobaczymy, może jeszcze jakieś niespodzianki wymyślimy. Okej, słuchajcie, to ja wam bardzo dziękuję, że przychodziliście na zajęcia już dzisiaj, a oficjalnie będziemy dziękować za tydzień w sobotę, dobra? Okej, możecie jeszcze pomachać do kamery.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.